Witajcie w kolejnym odcinku UFO Historii. A dziś porozmawiamy o tym, co często idzie w parze z UFO, gdy mowa o spiskach i ukrywaniu wiedzy oraz patentów przez rządy czy wielkie firmy. Chodzi o tak zwaną wolną energię. Temat ten przypomniał niedawno amerykański prawicowy kongresmen Andy Ogles, wspominając, że informacje na temat technologii opracowywanych w oparciu o przejęte obiekty UAP czy UFO mogłyby zachwiać światową energetyką i rynkiem paliw, a co za tym idzie całą światową gospodarką. Dlaczego? No bo od dekad ufolodzy o wykształceniu technicznym i ścisłym głowią się nad zagadką napędu noli. Pojawiły się dziesiątki teorii biorących pod uwagę energię punktu zerowego, także koncepcje wiążące się na przykład z magnetohydrodynamiką, a nawet egzotycznymi pierwiastkami wykorzystywanymi jako przysłowiowe paliwo do UFO. Czy kluczem do zrozumienia międzynarodowej zmowy wokół zjawiska UFO jest fakt, że obiekty te wykorzystują zaawansowane formy napędu, które mogłyby pomóc w rozwiązaniu kryzysu energetycznego na świecie? Czy kraje i koncerny, które wykorzystują paliwa kopalne do generowania ogromnych zysków i kreowania polityki, boją się ujawnienia prawdy o UAP? Czy zabiegi inżynierii wstecznej uskuteczniane na obiektach UFO mogą doprowadzić do rewolucji energetycznej i spełnić marzenie o wolnej energii? I czy to przypadek, że niedługo po słowach deputowanego Oglesa szef agencji Roskosmos wyjawił, że razem z Chinami Rosjanie chcą zbudować elektrownię na Księżycu? O tych wszystkich rzeczach więcej w dzisiejszym programie. Dzisiejszy program jest trochę skomplikowany, ale tylko na pierwszy rzut oka. Dlaczego? Chodzi o to po prostu, że te wszystkie tajne technologie opracowywane gdzieś tam w hangarach koncernów współpracujących z rządem czy w laboratoriach tajnych służb mogą być niebezpieczne, ale nie dla struktur społecznych, nie dla naszej psychiki, że nagle nam się świat zawali, kiedy się dowiemy, że obcy już tu są. Tylko dla wielkich graczy, wielkich korporacji, które kształtują swoją politykę w oparciu o paliwa kopalne. One mogą być niebezpieczne. No i najważniejsza sprawa. Od kilku lat słyszymy ciągle o zjawisku UFO i nie wiemy, o co chodzi. Nie wiemy, o co chodzi, jest coraz bardziej to wszystko zawiłe, a skoro nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Zanim przejdziemy do konkretów, tradycyjna przypominajka. Dziękuję za komentarze i sugestie i za donaty. Przypominam o Discordzie, gdzie możecie kontynuować dyskusję z czata. Przypominam o adresie kontaktowym ufohistorie@gmail.com, a jeżeli jesteście nowymi subskrybentami, to pamiętajcie o audycjach archiwalnych, których jest już ponad 100.
Zaczynajmy. Dyskusja o UFO i wolnej energii jest bardzo rozległa i wielowątkowa. Dzisiaj ujmiemy ją w sposób taki lekko newsowy, związany m.in. z wypowiedzią republikańskiego kongresmena Andy'ego Oglesa, znanego z dość jaskrawych, a zdaniem niektórych kontrowersyjnych poglądów. Oglesa możecie pamiętać z inicjatywy dotyczącej kontrolowanego ujawnienia informacji o UAP. Kierował tą inicjatywą jego partyjny kolega ze stanu Tennessee, Tim Burchett. Ogles był w tym ruchu raczej postacią taką drugoplanową. Znany był z kilku wypowiedzi na temat UAP-ów. Wspominałem nawet o nim w jednym z odcinków na kanale UFO Historie. Natomiast to, co powiedział teraz, jest bardzo interesujące. Otóż w marcu 2024 roku Ogles wypowiedział się w kwestii potencjalnego wpływu wiedzy zdobytej w oparciu o przejęte obiekty UAP na światową gospodarkę, czyli on odniósł się do tego, co by się stało, gdyby nagle to wszystko, czego ludzie się dowiedzieli, badając wraki czy też przejęte obiekty UFO, trafiło do opinii publicznej. Co by wtedy było? Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o tak zwane ujawnienie, czyli disclosure, sprawy gospodarcze są zazwyczaj przykrywane przez serwowane na pierwszym planie sensacje czy tragiczne scenariusze. Sami zauważcie, że mówi się tak, obcy już to mogą być, są tu od zawsze, nie jesteśmy przygotowani. Natomiast o tych scenariuszach gospodarczych się mówi bardzo rzadko. Zazwyczaj się nas straszy, że jeżeli obcy przylecą, to się rozpadną instytucje społeczne, religie, a ludzie wpadną w panikę i nie będą umieli się odnaleźć w nowej rzeczywistości. O kwestiach związanych z pieniędzmi jakoś się nie mówi. Mówi się za to dużo o tak zwanym katastrofalnym ujawnieniu. W sytuacji, gdy zbyt szybkie przedostanie się do opinii publicznej pewnych informacji na temat UFO czy UAP-ów albo istot nieludzkich przyniesie więcej złego niż dobrego. Dlaczego by miało przynieść więcej złego niż dobrego? Kto by miał na tym wszystkim najwięcej stracić? A co, drodzy Państwo, jeżeli jest tak, że te wszystkie obawy wyrażane odnośnie religii czy, powiem, psychologicznego dobrostanu populacji świata są przykrywką, a prawdziwe obawy związane z wpływem wiedzy na temat UFO, UAP i tak dalej odnoszą się do gospodarki, bo mogą wywołać wstrząsy, których skutki są nie do przewidzenia. Za dużo ludzi może coś stracić. Przypominam to, co powiedziałem na początku. Obserwując oficjalne podejście Stanów Zjednoczonych i innych krajów do UFO, widzimy, że coś jest na rzeczy, ale nie wiadomo koniec końców, o co chodzi. Powtarzam, jeżeli nie wiadomo, o co chodzi, chodzi o kasę.
Bo czy dla wielkich koncernów, biznesmenów, elit, ogólnie rzecz biorąc grup bogaczy trzymających władzę nad światem, kontrolowane ujawnienie nie wiąże się z czymś jeszcze, z czymś, co jest najważniejsze, ze złamaniem ich monopolu na paliwa kopalne, oznaczającym powolne, bardzo powolne wprowadzanie ludzkości w zupełnie nową epokę, epokę nowej energetyki, niektórym mogącą się kojarzyć z tak zwaną wolną energią, która będzie czerpana w oparciu o rozwiązania opracowane na podstawie tego, co ludzie znaleźli w maszynach przejętych od istot nieludzkich. I o tym właśnie powiedział Ogles, mówiąc w jednym z wywiadów o obiektach UAP w ten sposób. Cytuję: zdają się kpić z fizyki. Wykorzystują jakiś rodzaj napędu, który jest nieznany człowiekowi. Co to może oznaczać dla sektora energetycznego? Spytał Ogles. Dodał, że choć odnośnie UAP-ów istnieje wiele pytań, to jako pierwsze pojawia się pytanie związane z ewentualnym wykorzystaniem tej wiedzy nie tylko przy produkcji samolotów, innych maszyn latających, ale przede wszystkim w kwestii wytwarzania i konsumpcji energii. Mówiąc szczerze, Ogles stawia sprawę bardzo jasno i to mi się nawet podoba. Mówi jak jest, bo rzeczywiście prawda jest taka, że UAP-ami nie zainteresuje się nikt na serio, dopóki w zasięgu nie będą jakieś zyski albo jakieś niebezpieczeństwa. Tutaj może chodzić o jedno i drugie. Dlaczego? To dość proste. Jeżeli technologie opracowane w oparciu o UAP-y obejmują jakąś alternatywną, awangardową energetykę, no to jest zagrożenie dla całego rynku ropy, gazu i innych kopalin, a z drugiej strony jest to szansa na horrendalne zyski w przyszłości dla tych, kto dowie się, jak poskromić systemy napędowe UAP-ów i wykorzystać te rozwiązania do, mówiąc kolokwialnie, wytwarzania prądu. Nie oszukujmy się, ludzkość jest u progu transformacji energetycznej, z której wszyscy sobie zdają sprawę, o której wszyscy mówią i na którą nikt tak naprawdę nie ma pomysłu. Zegar tyka, paliw kopalnych ubywa, a rozwiązania, które się pojawiają, jak na przykład zielona energia, nie są w stanie zapewnić alternatywy dla 8 miliardów ludzi na świecie i to zapotrzebowanie przecież ciągle rośnie. Oczywiście mówię to w ogromnym uproszczeniu, bo wiemy, że prowadzone są prace no nie tylko nad optymalizacją elektrowni atomowych, ale też na przykład nad reaktorami fuzyjnymi, ale pełnoskalowe wykorzystanie tych drugich to melodia jakiejś tam przyszłości dopiero. Pozostaje więc dalsze kopanie surowców, udawanie, że dbamy o ekologię w tym wszystkim, a surowce będą coraz droższe i będą dalej zadymiać planetę, a my będziemy sobie wzdychać tylko w kierunku wolnej energii. I tu się pojawia kwestia tych wszelkich tajnych projektów i UAP-ów.
Mówiąc o wolnej energii, wszyscy myślą o Tesli na przykład, o jakichś tam zakazanych patentach. I chociaż niektórzy uważają, że to jest tylko teoria spiskowa zrodzona pod foliowymi czapeczkami u niektórych, to w Stanach Zjednoczonych od lat 50., od początku lat 50., a więc od ponad 7 dekad, istnieje tak zwana ustawa o sekretności wynalazków. I ona w dużym skrócie pozwala na utajnianie patentów, które zostaną uznane przez wyznaczone agencje federalne za rozwiązania ważne na tyle, że zagrażają stabilności ekonomicznej i bezpieczeństwu narodowemu. Innymi słowy, jeżeli ktoś w Stanach wymyśli coś zbyt mądrego i zbyt przełomowego, służby mu wchodzą na głowę. Gdyby ktoś opatentował przykładowo perpetuum mobile, to prawdopodobnie właśnie ze względu na zagrożenie gospodarcze dla innych urzędnicy położyliby na tym łapę. Warto dodać, że wśród licznych sektorów, jakie ta ustawa obejmuje, znajdują się także źródła zasilania. Zatem już na samym początku widzimy, że nawet jeżeli ktoś dokona jakiegoś odkrycia bardzo ważnego, to trafi to na federalne sita. Wolna, czysta energia też może być traktowana jako zagrożenie dla ekonomicznej stabilności, podobnie jak wszystkie inne rozwiązania, nie tylko te opracowane w oparciu o zabiegi inżynierii wstecznej na obiektach UAP. Od dekad mówi się, drodzy Państwo, że mikroprocesory, teflon, a ostatnio mówi się, że też światłowód, to są rozwiązania oparte na podstawie technologii nieziemskich. Czy to jest prawda? A to zostawiam Wam do rozważenia. Natomiast faktem jest, że temat tak zwanej wolnej energii oraz zagadka napędu stosowanego przez obiekty UFO przyciągały uwagę od samego początku konfrontacji z tym fenomenem, od dosłownie końca lat 40. Rzesze badaczy się zastanawiały i zastanawiają nadal, jak to jest, że UFO ma takie niesamowite osiągi w powietrzu i w wodzie i w czym tkwi tajemnica napędu tych obiektów, jakie paliwo stosują na przykład, czy w ogóle używają paliwa, a może opierają się na jakichś tam alternatywnych, awangardowych rozwiązaniach, o jakich się nam jeszcze nie śniło. Właśnie takie pytania zaprzątały głowę ufologów. Do takich osób się zaliczał na przykład fizyk dr Stanton Friedman, jeden z najbardziej znanych ufologów, naukowców XX wieku. Wiemy też, że po drugiej stronie żelaznej kurtyny, w Związku Radzieckim, myślano bardzo podobnie. W ZSRR powstał projekt Sietka, który badał zjawisko UFO i jak pewnie już słyszeliście z moich ust, Sowieci nie ukrywali, że oni ten program powołali po to, by zrozumieć tajemnicę napędu obiektów UFO, a następnie ewentualnie wykorzystać uzyskane dane czy rozwiązania w wojsku. Wykorzystać to, by stworzyć technologie militarne przyszłości.
Jeżeli mowa o tym, jakie napędy stosują obiekty UFO, to pojawiało się mnóstwo koncepcji. Tuż po II wojnie światowej, gdy nastał boom na spotkania z latającymi talerzami, gdy rozpoczęła się ta współczesna era UFO, to sugerowano, że tajemnica niezwykłych osiągów tych obiektów tkwi w mistrzowskim opanowaniu przez nie technologii jądrowych, nuklearnych. Potem się to jednak zmieniało. Mówiono o antygrawitacji, o napędzie jonowym, zimnej fuzji, wszelkiego typu warpach i tak dalej. Zawsze były to jednak jakieś modele, z których niewiele wynikało, jeżeli chodzi o praktykę. To zawsze po prostu pozostawało w sferze rozważań teoretycznych. Oczywiście były też inne koncepcje. Słynny, a może raczej osławiony sygnalista Bob Lazar, który podawał się za pracownika jednej z takich odnóg strefy 51, gdzie miał się zajmować latającym talerzem, wspominał, że ten pojazd się poruszał w oparciu o napęd oparty na antymaterii. Wykorzystywał legendarny wówczas pierwiastek o nazwie Ununpentium, pierwiastek 115, dzisiaj znany jako Moskow. Wtedy Lazar mówił, że ten pierwiastek ma formę takiego bardzo ciężkiego metalu, który dosłownie generuje fale grawitacyjne i zakrzywia światło, no i stanowi, mówiąc kolokwialnie, potencjalne paliwo do statków latających. Lazar jak Lazar ma wielu przeciwników i ma tam jakichś zwolenników na pewno, ale nadal mówi się o nim mimo potężnych kontrowersji i nieścisłości, jakie wzbudziła jego historia. Ale przecież, kiedy sięgniemy pamięcią, to informacji o wolnej energii i o UFO poszukiwał też słynny brytyjski haker Garry McKinnon, znany też jako Solo. On, jak mówiłem w jednym z poprzednich odcinków, za pomocą takich chałupniczych metod włamywał się na serwery m.in. NASA, amerykańskiej armii, różnych agencji. Oczywiście do czasu wykrycia go i postawienia mu zarzutów. Solo stanął w obliczu wizji kilkudziesięciu lat w amerykańskim więzieniu. Planowano jego ekstradycję do Stanów, co prawda nie udało się to, na szczęście dla niego. Najciekawsze było jednak to, na co natrafił. On nie znalazł informacji o wolnej energii, ale jak może pamiętacie, natknął się na jakąś taką dziwną listę nieziemskich oficerów, a także na zdjęcie, które przedstawiało dziwny obiekt na orbicie, ale mu się w całości nie załadowało. Także McKinnon też poszukiwał takich informacji. Były też mniej znane wątki, jeżeli mowa o UFO i wolnej energii. I tak na przykład w 2016 roku w ramach WikiLeaks ukazały się e-maile wymieniane między Edgarem Mitchellem a Johnem Podestą. Tak pokrótce, kim oni byli. Edgar Mitchell to był astronauta, członek misji na Księżyc i osoba bardzo mocno zainteresowana zjawiskiem UFO i zjawiskami z pogranicza. Podesta to był były szef kadr Białego Domu, blisko związany z Clintonami. On również wykazywał inicjatywę przed laty związaną z Disclosure. Był w sumie jedną z najwyżej postawionych osób, które otwarcie mówiły o UFO. Potem nam jednak Podesta z różnych przyczyn zniknął. Ci panowie wymieniali maile.
Mitchell, który znany był z tego, że próbował pytać po prostu swoich wysoko postawionych znajomych o zjawisko UFO, napisał do Podesty, cytuję: Musimy pilnie spotkać się o wyznaczonej dacie i godzinie, aby porozmawiać o Disclosure i o energii punktu zerowego. Na spotkanie przybędzie też mój katolicki znajomy Terry Mansfield, by przekazać nam, co Watykan wie o pozaziemskiej inteligencji, pisał Mitchell w roku 2015. Jak widzimy, temat wolnej energii gdzieś tam ocierał się o ufologię od bardzo dawna, albo przynajmniej temat alternatywnej energetyki. Wraz z wystąpieniem Davida Grusha i tą nową odsłoną ruchu Disclosure wnioski na temat wolnej energii i transformacji technologicznej, która odbędzie się w oparciu o to, co ludzie się dowiedzą badając UFO, to wnioski są nadal obecne, chociaż może nie są wyrażane, artykułowane dosłownie. Zarówno Grusch, jak i Gary Nolan, Christopher Mellon mówią wprost, że technologie przejęte z obiektów UAP można wykorzystać dla dobra ludzkości, dla transformacji ludzkości, dla walki o klimat, dla walki o lepszą przyszłość. Czy oni porozumiewawczo mówią nam o tym samym, o czym mówi Randy Ogles? W przypadku Grusha i tych wszystkich osób związanych z Disclosure widzimy też bardzo, bardzo widoczną zmianę, na którą powinniście zwrócić szczególną uwagę. Otóż, co powiedział Grusch? Że obcy to niekoniecznie są kosmici, że oni mogą tu być, że oni nie przylatują do nas z drugiego krańca galaktyki, ale są albo na Ziemi, albo są gdzieś niedaleko, albo są na wyciągnięcie ręki. Ich stała obecność, i to jest ważne, ich stała obecność oznacza, że nie wykorzystują wcale systemów napędowych przyszłości opartych o nieznane nam paliwa. Oni muszą, jeżeli są tu z nami cały czas, no bo są widywane te obiekty tak często, że nie mogą przylatywać po prostu gdzieś tam z sąsiedniej galaktyki. Oni muszą, ci twórcy UAP-ów, kimkolwiek są, czy to są te istoty nieludzkie, opierać się na systemach napędu, które wykorzystują substancje dostępne na Ziemi, inne niż paliwa kopalne, albo też się opierają o rozwiązania, których my jeszcze nie znamy, a które się sprawdzają w naszej atmosferze i w naszych warunkach. Innymi słowy, złapanie takiego UAP-a daje ogromne, wręcz niewyobrażalne możliwości do dokonania postępu naukowego. No i co jeżeli to całe zamieszanie w kwestii UFO ma szerszy zasięg i tak zwane drugie dno? Że tak naprawdę ta informacyjna karuzela, to ciągłe zaprzeczanie, to szczucie ludzi, rzucanie przynęt w rodzaju różnego rodzaju sensacyjnych teoryjek, związane jest z tym, że coś jest na rzeczy, tylko nie chodzi tutaj wcale o upadek religii, albo jak mówi Luis Elizondo, że ludzie się przestraszą prawdy UFO i będą siedzieć pod kocami. Nie. Co jeżeli w grę wchodzi wprowadzanie rozwiązań technologicznych, które zrewolucjonizują świat W tym konkretnym przypadku pod względem energetycznym. Oczywiście kiedy nam się już skończą paliwa kopalne. I czy to nie jest przypadek, że właśnie teraz mówi się o UFO rzeczy, o których nie śniło się nam jeszcze całkiem niedawno? Powiem to jeszcze inaczej. Załóżmy, że to, co mówi Randy Ogles i Grusch, jest prawdą, że istnieją pewne rozwiązania opracowane w oparciu o to, co znaleziono w obiektach UAP i te rozwiązania, powiedzmy, pozwalają na dokonanie rewolucji w energetyce, jednakże ich zbyt szybkie wprowadzenie mogłoby poskutkować trzęsieniem ziemi dla gospodarki nie tylko amerykańskiej, ale i światowej. Dlatego też paliwa kopalne, silniki spalinowe i wszystko, co jest uważane oficjalnie za zabójstwo dla planety, będą w użyciu do pewnego momentu, gdzieś w tak zwanym międzyczasie, powolutku, będą przenikać do nas nowe rozwiązania, nowe źródła energii, nowe paliwa, oparte o to, czego dowiedziano się badając UAP-y. To jest oczywiście czysto hipotetyczny scenariusz, dla niektórych może fantastyczny, oparty jednak o informacje, które płyną do nas bardzo różnymi kanałami. Pytanie tylko, jak to będzie? Czy rzeczywiście pewnego dnia obudzimy się w świecie, gdzie będzie dostępna tak zwana wolna energia? Czy może raczej będzie tak, że w tym świecie baronów i oligarchów naftowych zastąpią nam koncerny oferujące co prawda czystą i nieskończoną energię, tyle że oczywiście nie za darmo. Dlaczego to energia, paliwa, napędy, energetyka mogą być kluczem do zrozumienia sekretnych programów i tajemnicy utrzymującej się wokół zjawiska UFO? Doskonale to opisuje artykuł, który się ukazał w maju 2021 roku na portalu The War Zone. To się ukazało w czasach, kiedy jeszcze nikt nie słyszał o Grushu i w dużym skrócie ten artykuł wskazywał, że to nie Departament Obrony Stanów Zjednoczonych, ani nie różnego rodzaju agencje odpowiadają wyłącznie za tak zwane czarne projekty. Wiele z tych zadań, tajnych zadań, czarnych projektów ma realizować właśnie Departament Energii, powołany w roku 1977, a korzeniami sięgający ustawy o energii jądrowej z roku 1946. Departament Energii ma własną klasyfikację sekretnych danych, ma swoje służby. To nie dziwi, dlaczego jest tak tam wszystko tajne i tak się o to dba, dlatego że oprócz kwestii związanych z energetyką i paliwami, ten departament odpowiada także za newralgiczne sfery, jak na przykład energetyka jądrowa i wojskowe projekty jądrowe. Te drugie realizuje się w ramach niemal autonomicznego projektu o akronimie NNSA, czyli Krajowego Zarządu Bezpieczeństwa Jądrowego. I tenże w roku 2021 zażądał przyznania mu miliarda dolarów na cele inne niż związane z obronnością.
To automatycznie rodzi pytanie, co oni z taką kasą robią. Ciekawsze jest to, że w 2021 roku niemal 6 miliardów dolarów przeznaczono naukowemu oddziałowi Departamentu Energii w celu, cytuję, dokonywania odkryć naukowych i dostarczania narzędzi w celu transformacji i postępu energetyki. Innymi słowy, te wszystkie tajne projekty nad UAP nie muszą być wcale realizowane pokątnie. One są realizowane w ramach istniejących struktur. I pod skrzydłami Departamentu Energii i podległych mu kilkunastu jednostek badawczych mogą takie prace trwać. Czy jest tam gdzieś budowana energetyczna przyszłość Ameryki i świata, oparta o technologie, mówiąc kolokwialnie, wygrzebane gdzieś z obiektów UAP? Jest to taki temat, na który się zwraca niewiele uwagi, a na pewno na Departament Energii zwraca się uwagi mniej niż na inne podmioty, zarówno służby specjalne, zarówno agencje DARPA, jak i na przykład te wszystkie firmy zbrojeniowe i inne, które z rządem Stanów Zjednoczonych współpracują. Zatem, czy to właśnie Departament Energii kryje odpowiedzi na pytania związane z zagadką UAP? Bo przecież to właśnie energia, a nie bomby i pancerniki mogą być kluczem do światowej hegemonii. Innymi słowy, czy ta sprawa z Disclosure ma drugie dno, w którym chodzi, mówiąc kolokwialnie, o paliwo, prąd i pieniądze? Podsumowując, jeżeli ludzie związani z ruchem Disclosure mówią prawdę i jeżeli rewelacje Gruscha mają jakiekolwiek zakorzenienie w rzeczywistości, to możemy dojść do następujących wniosków. Po pierwsze, od początku kwestie techniczne związane z UAP budziły zainteresowanie zarówno badaczy, jak i służb wojska po obu stronach żelaznej kurtyny. Krążące od lat przecieki na temat inżynierii wstecznej i rozwiązań opracowywanych w oparciu o UAP-y wzmocniły hipotezę, że rządy, agencje, koncerny ukrywają przed ludźmi jakieś tam różne przełomowe rozwiązania techniczne, w tym takie związane z energetyką, a konkretnie z czystą, wolną energią. W każdym bądź razie z taką energią, która będzie stanowić alternatywę dla tej uzyskiwanej z paliw kopalnych. Po drugie, czy katastrofalne ujawnienie, o jakim jest mowa, nie jest katastrofą, ale dla koncernów naftowych, przemysłu wydobywczego Saudów, Rosji, Stanów Zjednoczonych i dziesiątek innych podmiotów, które funkcjonują i kreują politykę w oparciu o paliwa kopalne właśnie, ropę, gaz, węgiel. Zobaczcie, gdyby nagle jakiś kraj zdecydował się na takie katastrofalne dla gospodarki ujawnienie, oświadczając, że opracował zupełnie nowe metody pozyskiwania energii, które zostawiają daleko w tyle rozwiązania takie jak elektrownie atomowe czy wspomniane reaktory fuzyjne. Przemysł energetyczny by się znalazł w kropce, ale nie od razu. Nie od razu doszłoby do rewolucji. Nie od razu dostęp do wolnej energii zostałby przyznany każdemu mieszkańcowi Ziemi. Natomiast na rynku pojawiłby się tak zwany game changer. Czy tym elementem, który zmieni wszystko, będą Chiny, które cierpią na ewidentny niedobór paliw kopalnych? Dodajmy przecież, że Grusch, a za nim inni ostrzegali, że nie tylko Amerykanie prowadzą zabiegi inżynierii wstecznej nad magicznymi technologiami istot nieludzkich. Czy to przypadek, że kilka dni po słowach Ogelsa szef rosyjskiej agencji kosmicznej Roskosmos powiedział, że Chiny i Rosja zamierzają w następnej dekadzie zbudować elektrownię na Księżycu? Czy to się wszystko nie zazębia? A może jest po prostu tak, że Stany Zjednoczone dają pewien znak dla świata? Dają znak Rosji, Arabii Saudyjskiej, innym krajom oraz poszczególnym podmiotom gospodarczym, które czerpią dochody z paliw kopalnych, że trzeba pomyśleć nad tym kontrolowanym ujawnieniem. Wcale nie chodzi o żadnych kosmitów, tylko chodzi o technologie uzyskane na przykład z dziwnego źródła, a mogące pomóc w transformacji energetycznej. Inaczej rzeczywiście grozi to ujawnieniem katastrofalnym, to znaczy jeżeli jakiś mały kraj nawet powiedziałby, że posiada funkcjonujący napęd opracowany w oparciu o UAP-a, którego sobie znaleźli, to co by się wtedy stało? To on byłby tym game changerem. Taka sytuacja, w której ktoś by powiedział, mam patent na tworzenie wolnej energii, mogłaby doprowadzić potencjalnie do zmiecienia z planszy wielu graczy, którzy tak naprawdę dyktują warunki, jeżeli chodzi o energię. Druga sprawa, że z tą wolną energią ona by dużo zmieniła, jeżeli chodzi o inne gałęzie gospodarki. Na przykład porzucono by takie zbiorowe, masowe inwestycje w rozwój zielonej energii, w rozwój samochodów elektrycznych, reaktorów jądrowych nowej generacji, reaktorów fuzyjnych. Także zbyt wiele osób może stracić naprawdę, naprawdę ogromne pieniądze. Czy więc zatem za to całe zamieszanie i mydlenie oczu związane z kosmitami, łapami, wielkimi spiskami, tajemnicami, kryptoziemianami i tymi wszystkimi rzeczami, odnośnie których ciągle nam się mówi, mówi, a nic nie pokazuje, nie jest tak, że chodzi po prostu o pieniądze. Elity, rządy, gracze, decydenci muszą doczekać z jakimikolwiek formami ujawnienia do momentu, aż się skończą paliwa kopalne. Do tego momentu będą mogli zarabiać. Nie przeżyją szoku związanego z prezentacją nowej technologii. Ale może być też tak, że te same grupy, które położyły rękę na handlu ropą, gazem i tak dalej, które po prostu trzymają świat w szachu, jeżeli chodzi o surowce energetyczne, czy nie będzie tak, że te same kraje, te same firmy, ci sami ludzie zmonopolizują nową formę energii, tą, którą formalnie uzyskali, badając rozbite czy przejęte obiekty UFO. Drodzy Państwo, to jest tylko jeden ze scenariuszy. Czy on jest możliwy? Nic na tym polu nie jest niestety pewne. Jeżeli jednak jest w tym, co powiedziałem, choć krzta prawdy, to czeka nas prawdziwa wojna patentowo-gospodarcza odnośnie energetyki jutra. Tylko czy my ją zapewniamy UAP-om? Czy może to też jest blef?
Może Ameryka stosuje dezinformację dlatego, żeby nie obnażyć przed swoimi wrogami własnego potencjału. Jak zwykle czekam na wasze komentarze. Pamiętajcie o opcjach wsparcia kanału, o Discordzie, na którym możecie dyskutować i cóż, do usłyszenia w kolejnym odcinku UFO Historii.